Zajęliśmy to miejsce, które mogliśmy zająć, bo próba podjęcia walki o pierwsze miejsce z Treflem mogłaby się różnie skończyć, no bo oni, co by nie powiedzieć, mieli troszeczkę szerszy zespół, mieli głębsze rezerwy i tu mogli sobie pozwolić na grę szerszym czy bardziej różnorodnym składem. To jest dla nas, myślę, że bardzo dobre osiągnięcie. I tutaj ja w swoim własnym imieniu i w imieniu, myślę, że również i trenera, wszystkich pracowników klubu muszę podziękować zawodnikom za bardzo ambitną postawę w tej rundzie, bardzo taką zdecydowaną. Myślę, że wiedzieli, co chcieli, mieli jasno postawione cele i w pewnym momencie grali bardzo dobrze. Przypuszczam, że w dalszym okresie będzie podobnie, że te cele są jasno postawione i spróbujemy powalczyć. Co z play-offami? Może nie tak. Co z awansem do PLS-u? Mogę powiedzieć to w ten sposób, że potwierdzić jeszcze raz, że jeśli awansujemy, to klub ma zapewnienie finansowe. Oczywiście zapewnienie finansowe w pewnym zakresie przy jakimś tam wsparciu Urzędu Miasta, no bo w
A jeśli nie awansujemy, to też ma zapewnienie finansowe, prawda?
tym momencie <laughs> rozmawiamy o awansie w tej chwili i myślę, że zrealizujemy to, o czym mówimy.
Po tej rundzie zasadniczej jesteśmy 12. drużyną w Polsce, jakby nie mówić. Także no też jest to jakieś wielkie osiągnięcie. No ale chcielibyśmy być po playoffach już 11, co by nas przybliżało do tego, że będziemy w Plus Lidze, także no nic, czekają nas teraz dwa naprawdę ciężkie tygodnie przygotowań. No chcemy mieć tą piłą naprawdę bardzo dobrze rozpisaną taktycznie, chcemy zagrać bardziej taktycznie, no już na takim poziomie, jakim jesteśmy, no to już naprawdę trzeba po prostu być bardzo dobrze przygotowany w kwestii taktycznej, no bo już samą chęcią gry, zwycięstwa, czy tam jakiejś tam super mobilizacji to już może nie starczyć, ponieważ już na najwyższym poziomie bardziej gra taktyka, aniżeli tam w umiejętności.